Norbert Dąbrowski, gościem Boxing News. Witaj, Norbert.
Witam serdecznie.
No Noras, jakiś czas od ostatniej walki minął, jak forma wygląda po, po tym, powiedzmy, przetarciu, bo chyba tak trzeba to nazwać, a właściwie taką, takiej walce powrotnej po, po porażce z Matyją.
Yy, tak, no ta walka, można powiedzieć, że przetarcie, bo nie odbyła się na pełnym dystansie z powodu kontuzji mojego yy, tam przeciwnika. Także no czuję się bardzo dobrze. Od y, czasu walki, y, walka była w maju, zrobiłem tylko trzy tygodnie przerwy. Jestem cały, nie próżnowałem przez okres wakacji, jeszcze wakacje trwają, ale y, od tamtego czasu cały czas jestem w takim treningu, bardziej siłowo, takim atletycznym, więc y, troszeczkę też nabrałem wagi, trochę te mięśnie popuchły, ale wcale się tym nie przejmuję, bo wcale tak dużo nie ważę. Y, okres jest jeszcze taki, że nie robię tego treningu takiego bokserskiego, takich pełnych aerobów, że y, po prostu myślę, że jeżeli wskoczę z powrotem ten cykl treningowy, to, to s-, spokojnie zejdzie i dalej będę walczył w swojej kategorii, czyli super średniej. No także czuję, że się wzmocniłem, że naprawdę ciężko przepracowałem ten okres i no, czekam teraz na jakieś konkretne propozycje y, walki. Myślę, że usiądę z trenerem Andrzejem Gmitrukiem i ustalimy właśnie mój start, y, mam nadzieję, dziewiętnastego września w Ra-, na gali w Radomiu, jeżeli się dogadamy, także myślę, że wskoczę szybciutko w ten cykl treningowy i będę y, mógł się bardzo dobrze tam przygotować.
No właśnie, powiedziałeś trochę o tym swoim rozwoju kulturystycznym, tak może to nazwijmy. Co się stało, że zacząłeś jakby inwestować w tę w tę partyturę, jeżeli chodzi o rozwój twojego, twojego ciała? To jest jakaś taka zamierzona taktyka, bo wcześniej miałeś rozwinięte te mięśnie, czy to brzucha, czy tutaj wyżej, ale te bary, to powiem szczerze, rosną ci tak trochę, że powoli tu się chyba robisz półciężki.
No, no tak, przyznam szczerze, że naprawdę no, nabrałem trochę tej masy, ta moja muskulatura się poprawiła, ale mam dwadzieścia sześć lat, czas szybko ucieka i okres takiej przerwy od maja do następnej walki, kiedy no, prawdopodobnie ona będzie na jesieni, to jest długi okres, żeby go próżnować, po prostu chciałem to dobrze wykorzystać i nawet nie robiąc takiego typowego boksu, żeby być w treningu i pracować chociaż przynajmniej nad siłą.
No właśnie, trenujesz teraz z Darkiem Sękiem, tutaj akurat troszeczkę się ruszacie, pomagacie sobie, robicie różne cykle treningowe, no ale poza tym jesteś także trenerem. Powiedz coś o tym, jak to wygląda, może, że tak powiem, jak można z tobą potrenować, bo pewnie wielu kibiców byłoby ciekawych, gdzie tam tego Norasa można spotkać.
Yy, tak, jestem trenerem, na co dzień jestem trenerem w Action Clubie na Chodakowskiej na Grochowie, tam gdzie kiedyś mieliśmy swoją bazę treningową. Także jeżeli ktoś by chciał kiedyś przyjść potrenować ze mną, także zapraszam tam. Jestem w takich popołudniowych godzinach od godziny osiemnastej do dwudziestej.
Pracuję jeszcze w dwóch innych klubach, tam to nie są takie stałe treningi raz, dwa razy w tygodniu, to są takie bardziej dodatek dla tych ludzi, którzy chodzą tam na siłownię i coś innego trochę mogą wtedy poczuć, potrenować tych sportów walki. No także jeżeli ktoś byłby kiedyś chętny, chciałby ze mną potrenować, to zapraszam, można się ze mną prywatnie skontaktować na Facebooku, wytłumaczę, w których klubach, w jakich godzinach, na jakich zasadach są prowadzone zajęcia. Także, tak jak powiedziałeś, łączę oprócz tego, że pracuję tutaj z chłopakami i trenujemy, przygotowujemy się do walk, to swoje hobby łączę też z tym, że no, trzeba też jakoś dodatkowe mieć pieniążki, zarabiać na życie i jestem trenerem też boksu.
Polsat Boxing Night wchodzi w grę możliwość występu twojej osoby. Jeśli tak, to z kim może byś się widział na tej gali? No bo karta walk na pewno będzie jakaś taka solidna, a wiemy, że Andrzej Gmitruk tam swoje kilka zdań do powiedzenia podczas układania tej karty będzie miał.
Na pewno, ale czy karta walki jest solidna? Na ten czas oglądałem ostatnio program Puncher, więc ta karta walki nie jest taka solidna. Oprócz walk, głównej walki wieczoru, to reszta walk jest niepewna. Myślę, że nie są jeszcze ustalone pary. Może będzie tam kilka takich fajnych rodzynków, na przykład Krzysiu Cieślak z Rafałem Kaczorem. Ciekawa konfrontacja, bo mają tak wiadomo jakieś tam swoje prywatne zatargi sprzed paru lat. E, Także z kim bym się widział? No na pewno widziałbym się z Markiem Mateją, jeżeli by się zgodził na ten limit, jak boksowaliśmy w Arłamowie e, na dystansie ośmiu rund, bardzo chętnie przyjmę taką konfrontację i jestem za. Z kimś innym. No jest teraz w Polsce jest dużo zawodników wagi super średniej, także
Maciek Sulęcki.
Maciek Sulęcki jest moim przyjacielem, jest, trenujemy, znamy się pół życia i nawet po przyjacielsku bym nie wyszedł z nim do ringu i to jest pewne.
Byś go zbił, przepraszam.
Tak samo podejrzewam, że on by powiedział to samo do kamery, czy komukolwiek innemu, więc takie coś to w ogóle wykluczam, nie wchodzi w grę. Ale jest jeszcze, słyszałem, Maciek Miszkin chce zejść do wagi super średniej, jest Przemek Opalach, jest Andrzej Sobdra. Jest na pewno jeszcze paru kilku zawodników z mniej znanymi nazwiskami, ale co naprawdę też dobrze boksują i potrafią postawić solidne warunki. Także no teraz myślę, że w Polsce ta waga super średnia jest naprawdę fajnie obsadzona i byłoby z kim boksować. Boksowałem też już raz w kategorii średniej z Robertem Świerzyńskim, takim umownym limicie w tej wagi średniej. Boksowałem też w umownym limicie w kategorii półciężkiej z Markiem Mateją, więc może do wagi super, do wagi średniej bym nie szedł, ale w półciężkiej w jakiś umowny limit na pewno też bym się zgodził i myślę, że byłbym w stanie boksować i dać dobrą walkę.
Ostatnimi czasy No, polski boks lubi od czasu do czasu jakieś konflikty, utarczki słowne. No i takowa się pojawiła. Andrzej Gołota versus em, Dariusz Michalczewski. Właściwie nie tyle nawet Andrzej, co żona Andrzeja, która tam śledzi te wszystkie wydarzenia sportowe, które dzieją się na łamach polskiej prasy, polskich mediów elektronicznych czy też telewizji. No i tam Darek Michalczewski porównał Andrzeja Gołotę i jego powrót na ring, który gdzieś tam już został ogłoszony, do tego, że bardziej atrakcyjny jest miś na Krupówkach, z tego co pamiętam. Jak ty się do tego odniesiesz? Twoje zdanie na ten temat? Czy to, no nie wiem, no nie chcę powiedzieć, czy to wypada, no twoje zdanie na ten temat.
Moim zdaniem, no myślę, że to jest zbyt surowa ocena. Wiadomo, Andrzej Gołota to jest wielkie nazwisko w boksie. No Darek Michalczewski tak samo, ale chyba mi się wydaje, że każdy bardziej pamięta z walk Andrzeja Gołotę niż Darka Michalczewskiego. Porównywanie go do misia z Krupówek, no to jest, myślę, zbyt, zbyt taka surowa ocena. No Andrzej Gołota ma też już swój wiek, widać, że ten organizm jest trochę wyeksploatowany, te walki, miał naprawdę ciężkie walki, w Stanach toczył, waga ciężka, to się gdzieś odkłada, w, widać, że ma tam kontuzję tej lewej ręki, z którą też miał problem boksując z Przemkiem Saletą. Także no, ten jego powrót, czy zakończenie takiej kariery, te zakończenie kariery na ringu, hmm, nie wiem, czy jest y, jakimś większym sensem. Myślę, że wolałbym zapamiętać Andrzeja Gołotę z tych fajnych walk, mimo że przegrywał, to naprawdę walczył z kozakami i dawał naprawdę świetne pojedynki.
A powiedz, jeżeli chodzi o twój rozwój, jak widzisz swoją karierę w dalszym okresie, bo e, powiedzmy ta, ta przegrana, która ci się przytrafiła z Matyją, lekko zastopowała ten, no powiedzmy to pójście w górę, tą twoją drogę, bo gdzieś tam to wszystko się dobrze układało, no i nagle ta wpadka, jak to widzisz dalej?
To znaczy powiem tak, no miałem swoje gorsze i lepsze momenty. Myślę, że przed tą porażką z Markiem Matyją miałem gorsze walki niż ta. Tutaj naprawdę daliśmy dobrą walkę, ładnie się zaprezentowałem. Mimo niejednogłośnie przegranej bardzo dobrze się zaprezentowałem, dużo takich zebrałem pochwał. Także no wiadomo, muszę się odbudować po tych dwóch porażkach, bo przegrałem też wcześniej jeszcze z Robertem Sierzbińskim, więc muszę odbudować swój bilans, swoją pozycję tutaj na przynajmniej rynku polskim. I no zobaczymy, myślę, że najbliższe dwie, trzy walki to będzie właśnie to, żeby się odbudować, wzmocnić swoją pozycję i pokazać jeszcze, że mam coś do powiedzenia.
A powiedziałeś właśnie też o tym wcześniej, że te twoje pojedynki przegrane były toczone, no powiedzmy to w umownym limicie, w umownych limitach, bo i tu było troszeczkę kombinowania, żeby, żeby się dostosować do rywala i później gdzieś tam było to ta próba dostosowania się do e, przeciwnika, to może tobie te walki w umownych limitach za bardzo, za bardzo po prostu nie leżą i albo w górę, albo w dół, albo pozostańmy w, w super średniej. Może, może to jest najlepsze wyjście.
To znaczy na pewno moją docelową taką kategorią wagową chciałbym, żeby była cały czas super średnia. No akurat tutaj z Robertem Sierzbińskim zgodziłem się na umowny limit, zszedłem dosyć niżej, bo ważyłem tam niecałe siedemdziesiąt cztery kilo na wadze. To jest już dużo, czułem to, że nie jestem świeży na tej walce.
Też y, nie będę komentował tego, jak zaboksowałem, ale na przykład potem następna walka w tym wyższym limicie czułem się naprawdę dużo lepiej, chociaż widać było, że y, trochę, troszeczkę brakuje mi tej siły fizycznej, że to jest, była przewaga, przynajmniej w tych ostatnich rundach, że te ciosy Marka Matyi były wyraźniejsze. No i może dlatego, także no, docelowo chcę boksować w swojej kategorii, w kategorii super średniej. Chciałbym się mierzyć też z dobrymi rywalami, takimi na przykład jak miałem okazję boksować z Markiem. Marek jest bardzo dobrym zawodnikiem i z takimi rywalami w kategorii super średniej i podejrzewam, że jeżeli no, będzie taka możliwość skonfrontowania mnie na przykład z jakimś dobrym Polakiem w tej kategorii, to dam dobrą walkę, przygotuję się tak jak mogę najlepiej i też będę robił wszystko, żeby wygrać.
Kategoria super średnia to jest kategoria wagowa dość mocno obsadzona, jeśli chodzi o bokserski świat. No a zawsze ambicje pięściarza sięgają trochę wyżej niż ten polski rynek. Gdzie te twoje ambicje sięgają, Noras?
Yy, no wiadomo, chciało, chciałoby się walczyć o najlepsze, z najlepszymi, o naj, tam najwyższe tytuły. Yy, no patrząc realnie, no to najbliższy taki start, jeżeli mógłbym liczyć na jakąś propozycję, to walki o jakiś pas E B U czy może Unii Europejskiej w ten sposób i jeżeli na, na, albo jakiś Inter, jeżeli taka propozycja by padła z jakiejś, nie wiem, z zagranicy, z którejś ze stajni, to na pewno ją przyjmę i się przygotuję solidnie do tej walki, bo mm, no wiadomo, że nikt nie lubi mieć porażki w swoim bilansie, ale czasami te porażki lepiej wpływają na dalszy rozwój kariery. Można coś z tego wyciągnąć, jakieś wnioski, coś poprawić, niż na przykład obijać cały czas kelnerów i pompować bilans ileś tam do zera. Także jeżeli byłaby okazja zaboksowania z kimś mocnym, to ja na pewno zaryzykuję i przyjmę takie wyzwanie, pojadę nawet za granicę walczyć o pas. Chcę się konfrontować z najlepszymi i tylko czekam na taką okazję czy propozycję.
Tak mi przyszło do głowy, że do niższego limitu chce zejść Maciek Miszkin, czyli do twojej kategorii wagowej, bo on ostatnio w półciężkiej sobie, że tak powiem, poczynał. Może z nim widziałbyś się w ringu choćby na Polsat Boxing Night, bo Maciek też ma, no na razie powiedzmy w dużym cudzysłowie, problemy z zakontraktowaniem sobie rywala na ten event. Jest oczywiście bardzo chętny, chętnie by się spotkał z kimś w ringu. On wymienił Maćka Sulęckiego, jeśli chodzi o swoją osobę, no ale to wiemy, że nie zawsze ta cała układanka składa się w takiej, w taką całość, jakbyśmy chcieli, to może Noras by pretendował do walki z Miszkinem.
Jasne, jeżeli byłaby taka propozycja, chętnie to przyjmę. Maciek ma e, ostatnią walkę przegraną, ja przegrałem z Markiem Matyją, więc e, jeżeli on e, wychodzi z takiego założenia, że chce zejść z propozycją zejścia do wagi super średniej, to ja chętnie przyjmę i może to być dla niego eliminator, że jeżeli pokona mnie, to może startować do Maćka Sulęckiego, ale no na pewno ja wyjdę i nie, da, nie wyjdę po to, żeby dać mu tego eliminatora, w cudzysłowie wygrać, tylko na pewno poz- będę walczył i to będę ja chciał zejść zwycięski, a nie, na pewno nie oddam mu wygranej.
Tutaj pojawiają się też głosy, że Dawid Kostecki po opuszczeniu zakładu karnego będzie być może boksował w niższej kategorii wagowej, bo tam troszeczkę tych kilogramów zrzucił. Może naprzeciw niego byś się widział, bo powiem szczerze, no raz tak świetna konfrontacja to by była. On pewnie będzie szukał jakiejś walki na przetarcie, no a tak myślę, że konfrontacja twojej osoby, powiedzmy, gdzie, ta jeszcze, gdzie ty jeszcze zbierasz te doświadczenie, jakby nie patrzeć w tym zawodowym boksie z kimś tak doświadczonym, choć w wyższym limicie, jednak jak Kostecki, to też byłoby chyba ciekawe spotkanie.
Jasne, że tak, Dawid Kostecki jest doświadczonym zawodnikiem. Wiadomo, że teraz miał troszeczkę przerwy z powodu swoich prywatnych spraw i w zależności, jakiej, jeżeli miałby chęć, w jakiej formie. Powiem tak, jeżeli pieniążki będą się zgadzały, wszystko będzie dogadane, to czemu nie? Tu wiadomo, to jest boks zawodowy, tu wchodzi większość, w większości o pieniądze, o dogadanie się warunków finansowych, kontraktu, tak dalej, limitu wagowego czy dystansu rund. Jeżeli wszystko byłoby ten, to czemu nie? Oczywiście. Jest to naprawdę świetny bokser, z moc, przynajmniej w półciężkiej, z mocnym ciosem, z mocnym uderzeniem, dobrze wyszkolony technicznie, agresywny boks, dlatego no, tak jak powiedziałem, jestem otwarty na propozycje. Ja chcę, ja nie chcę mieć półrocznych przerw od boksowania, tylko chcę się konfrontować z naprawdę dobrymi zawodnikami i łapać cenne doświadczenie.
Dobra, dzięki wielkiej, powodzenia.
Dzięki, pozdrawiam.